Siemaneczko! Witajcie w drugim odcinku z Tomb Raider i będziemy dzisiaj kontynuować naszą przygodę z poprzedniego odcinka. Mam nadzieję, że seria przypadła wam do gustu. Jeszcze nie czytałem komentarzy, jeżeli w ogóle się jakieś pojawiły. Ze względu na to, że są to odcinek jest nagrywany idealnie po tym poprzednim i zostanie wrzucony, jak widać. A my lecimy dalej. Idziemy szukać jedzenia. Naszą Larą. Lara Croft. Lara Croft.
O Boże. Co tu się dzieje? A, zaraz.
On ma łuk.
Mogę użyć tego łuku.
Pa. Strzały. Tupu, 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 tupu. Tupu.
Dam radę.
O, już jej boczek nie boli. Posiedziała chwilę przy ognisku i już ją boczek nie boli. Tak.
Zobaczmy, czy jeszcze działa.
No zobaczmy, czy jeszcze umie strzelać.
Pamiętaj, czego uczył cię Roth.
Nawet najlepsza forma i technika nic ci nie dadzą, jeśli nie zdołasz się skupić. Najważniejsza w obsłudze każdej broni jest koncentracja.
Umieram z głodu. Muszę znaleźć coś do jedzenia.
O, strzały.
Hmm, to jakiś pojemnik. Kto to zostawił?
Znajdźka. Hm? Przyznam się szczerze, nigdy tej, wcześniej tej znajdźki nie znalazłem.
Oj. Gdzieś był jeszcze jeden jeleń.
Wybacz.
No trzeba coś jeść. Niestety. Nie patrz.
Dobra, z powrotem do obozu.
Posłuchaj, Laro, czasem nie będziesz miała pod ręką cudacznych gadżetów, które powiedzą ci, gdzie jesteś. Jeśli jednak nauczysz się czytać z gwiazd i najbliższego otoczenia, zawsze odnajdziesz drogę do domu.
Dobra. Jedzonko. Strzały.
Liczby. Może współrzędne. Czy ktoś chciał, żeby to zostało znalezione?
Przyznaję się szczerze i bez bicia, tu jeszcze nie byłem.
To stało się znowu. Szeregowy Kosuke. Zeszłej nocy miał wartę przy bramie. Nikt niczego nie słyszał. A dzisiaj rano znaleźli jego hełm. I nic więcej. Żadnych śladów, żadnej krwi, żadnych łusek. Nic. Pozostali mówią o chińskich partyzantach, a nawet o amerykańskich siłach specjalnych. Cholerni głupcy! Nie mają pojęcia, co się tutaj dzieje. To oni nas prześladują. Nieubłagane, złe duchy, które zamieszkują najstarsze miejsca na tej wyspie. Jesteśmy tu intruzami, a oni nas obserwują i czekają. Wszystkie te wraki, ruiny, cała ta wyspa to jeden wielki cmentarz. Prędzej czy później oni przyjdą i po nas.
Hmm? O! Dokumenty wojenne. Jeden pierwszego... No. Fajnie, fajnie. Dobra, to wracamy do obozu. Dobra. I mamy umiejętności.
Instynkt łowcy, sztuka przetrwania, zmysł zbieracza, kolekcjoner kości, odzyskiwanie strzał, wyszukiwanie naboi. Aha, czyli reszt, reszta jest zablokowana. Dobra. Mamy jeden punkt do zdobycia. Bystry wzrok umożliwia dostrzeganie trudnych do znalezienia zwierząt i źródeł pożywienia. Sztuka przetrwania. Zdobądź dodatkowe punkty doświadczenia dzięki opanowaniu, oprawianiu zwierząt i odkrywaniu skrytek z żywnością. Przeszukaj gruntownie skrzynie i schowki, by znaleźć więcej surowców. Umiejętne oprawianie ciał zwierząt pozwala zdobyć więcej surowców. No, dobra, zrobimy tak. Mamy, dostaniemy więcej doświadczenia, będziemy mieć szybciej level. Będziemy mieć szybciej level, wtedy będziemy mogli dodać kolejne. Dobra.
Mówi Konrad Roth, kapitan okrętu Endurance. Rozbiliśmy się na wyspie wewnątrz Smoczego Trójkąta.
Rod?
Lara?
Ty żyjesz!
Już dobrze, dobrze. Nic ci nie jest? Co się stało?
Pamiętam plażę. Potem straciłam przytomność i obudziłam się w jaskini. Wtedy zobaczyłam jakiegoś szaleńca i czyjeś zwłoki.
O Boże. Gdzie teraz jesteś, Laro? Jesteś bezpieczna?
To było takie przerażające i to wszystko moja wina. To wszystko moja wina.
Laro, posłuchaj mnie! Wysłałem S O S z Endurance, zanim opuściłem pokład. Mam nadzieję, że ktoś odebrał sygnał. Rozmawiałem z innymi. Przegrupowujemy się.
Proszę, przyjdź po mnie.
Muszę zostać tutaj. Dasz radę, Laro. Pamiętasz, jak wspinaliśmy się na Snowdon? Powiedziałaś mi wtedy, że najważniejsze to wiedzieć, że nie wolno zatrzymywać się.
Nie wolno się zatrzymywać.
Musisz się dostać na górę przez ruiny. Pamiętaj, czego cię uczyłem. I nie wyłączaj radia.
Okej.
Dobra. Lecimy. Trzeba się dostać na górę.
Muzyka?
To przed chwilą było zamknięte.
Halo? Halo? Jest tam ktoś?
A my się najpierw przejdziemy tu. I zdobędziemy sobie więcej doświadczenia. I przy okazji trochę jedzenia. Hmm. Dobra, mamy więcej strzał. Strzały zawsze na propsie. Przydadzą się.
Dobra. Schodzimy na dół.
Chyba da się tędy przejść. O, cholera!
<laughs> Nawet nie chyba da się, tylko <laughs> na pewno trzeba tędy przejść.
Co to za symbole? O, co ja wyprawiam? O Boże, przecież to szaleństwo.
No oczywiście drewniany
Ta tradycyjna maska No przedstawia pełną nienawiści kobietę w przebraniu demona.
O! O, oczywiście drewniany stół w drewnianym pomieszczeniu w żadnym wypadku się nie zapalił, nie? W żadnym.
O nie.
Hmm? Czekam.
Jakiś taki pierwszy czeka, ale mamy. Dobra. Wszystko stąd mamy. Nic tu nie zostało. Dobra. Idziemy dalej.
Aha, dobrze.
Hmm. A, tu jest drabinka.
Poczekaj, sprawdzę, co się dzieje. Sami?
Południowym zachodzie. Będą musieli iść ścieżką. Czeka ich trochę wspinaczki.
Słyszałaś?
Słyszałam.
Palimy ognisko. Wypatruj dymu.
Jesteśmy w drodze.
Laro, udało ci się.
Sam.
Ale niespodzianka.
Dzięki Bogu.
Wszystko gra, to jeden z naszych.
Wybacz, jeśli cię przestraszyłem. To miejsce każdego czyni nieco nerwowym. Rozmawialiśmy z twoją załogą. Są już w drodze.
Zobacz, opatrzył mi stopę.
O, tyle mogłem zrobić. Gdzie moje maniery? Przepraszam, nazywam się Matias. Jestem nauczycielem. Obawiam się, że niezbyt mi służy to życie na wyspie.
Słonko, wyglądasz na wykończoną. Usiądź sobie.
Tak.
Sam właśnie opowiadała mi o Słonecznej Królowej.
Tak, o Himiko.
Opowiesz mi więcej? Zaciekawiło mnie to.
Może trudno w to uwierzyć, ale kilka tysięcy lat temu królowa Himiko rządziła niemalże całą Japonią.
Uwielbia opowiadać tę historię.
Himiko była piękna, tajemnicza, ale także bezwzględna i potężna. Legenda głosi, że miała szamańskie moce.
I tutaj zwykle tracę zainteresowanie.
Cóż, w mitach zawsze tkwi ziarno prawdy.
Władała samurajskimi wojownikami, wspaniałą burzową gwardią. Ujeżdżali pod muchy wiatru i obracali w perzynę każdego na swej drodze. Mówi się, że słońce wstawało na skinienie Himiko, a ona władała wszystkim, na co padły jego promienie. Od gór aż po morze.
Co było dalej?
Sam? Matias? Sam! Sam! Szlak! Nie! Sam! Nie!
Tutaj!
Reyes!
Znalazłam Larę! Puszczaj.
Dobrze cię widzieć, ptaszyno.
Ech, cieszę się, że was widzę. Sam jest z wami?
Była z tobą.
Była tutaj z tym człowiekiem, Matiasem, ale zemdlałam. Kiedy się ocknęłam, już jej nie było.
I po co się wam było szwendać, co?
Musimy ich znaleźć.
Zaraz, zaraz, a co z Rothem?
No dobra, rozdzielmy się. Jedno z nas pójdzie z Larą na spotkanie z Rothem, reszta się rozproszy i poszuka sam.
Ja z nią pójdę.
Nie, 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 lepiej ja.
Umiesz się tym posługiwać?
Dawno nie strzelałem, ale pamięć powoli mi wraca.
Dostańcie się do Rotha. My znajdziemy sami tego Matiasa.
Ach.
E, Dasz radę?
Tak, muszę tylko chwilę odpocząć, dzięki.
Niezbyt ufam temu kolesiowi.
Ty... E, ty zaczekaj tutaj. A ja... <clears throat> Ja sprawdzę drogę.
Okej.
Jakiś taki nie do końca się wydaje.
Nie tak źle.
No.
Od czego zacząć? Okej. Nazywam się Lara Croft i jestem archeologiem z Endurance, statku, który rozbił się na wyspie w Smoczym Trójkącie na wschód od Japonii. To miejsce jest niesamowite. Widziałam wraki, które mogą mieć nawet kilkaset lat. Nie jesteśmy tu pierwsi i wiem, że nie jesteśmy sami. Z tym miejscem coś jest nie tak. Jeśli nie zdołam opuścić tej wyspy, być może ktoś kiedyś to znajdzie.
Dobra. To w tym momencie ja się z wami żegnam. Życzę wam miłego dnia, poranka lub wieczoru, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. Jeżeli wam się film podobał, to zostawcie łapkę, komentarz i subskrypcję na kanale, żebym wiedział, że wam się seria podoba. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, cześć.